W dzisiejszym odcinku powiemy o zasadzie w życiu duchowym, która jest po ludzku paradoksem. Żeby zyskać, trzeba stracić. Zapraszam na kwadransiek ze słowem. Dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Podzielę się z Wami kilkoma ważnymi informacjami na samym początku, później pójdziemy już w głąb Bożego Słowa, które myślę, że będzie nas dzisiaj prowadziło w bardzo taki no, mocny sposób. Zresztą zaraz się o tym wszyscy przekonamy. A chcę Wam powiedzieć, że dzieje się naprawdę bardzo wiele niesamowitych rzeczy, których możemy być częścią. Znacie pewnie bardzo dobrze. E, przynajmniej większość z Was, Piotrka e, z Hope Clothes, to znaczy ze sklepu, który e, produkuje naprawdę piękne chrześcijańskie ciuchy, e, bardzo jakościowe. Często mnie pytacie o te różne koszulki i wydali również taką koszuleczkę, jak widzicie. Don't worry, be holy, to znaczy nie martw się, bądź święty, w takich dwóch wersjach, <laughs> w czarnej i białej. E, bardzo są ładne, jakościowe, dobre. Te koszulki. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ Piotrek wraz ze swoją żoną Karoliną dostali lata temu od Pana Boga takie słowo, które brzmiało bardzo szalenie, zresztą wszystkie Boże plany i pomysły są szalone, że otworzą sklep, uwaga, w Watykanie. Co zrobili? Otworzyli, to znaczy otwierają, mają zamiar teraz otworzyć po tych latach sklep właśnie w Watykanie i są bardzo blisko, ale podjęli już tą decyzję że chcą w to wejść i potrzebują na to no, trochę wsparcia finansowego, to na pewno... I ten projekt koszulkowy jest projektem właśnie po to, również stworzonym, żeby te wszystkie pieniążki, które pójdą z tych koszulek na, no właśnie na konto sklepu, by właśnie były na otwarcie tego nowego miejsca w Watykanie. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, zachęcam do tego, by się do tego przyczynić. Jesteśmy w takim wyjątkowym roku. roku jubileuszowym, będzie się naprawdę wiele działo właśnie w Watykanie, będzie wiele pielgrzymek, jeszcze więcej pielgrzymek, wiele młodych przejdzie właśnie przez to miejsce, gdzie ten sklep będzie, a to praktycznie samo centralne miejsce. Właśnie w Watykanu, przy Kościele Świętego Ducha, jeśli dobrze pamiętam. Także, kochani, jeśli chcecie mieć swoją, swój wkład w ewangelizację, która tam się będzie toczyła, w głoszenie słowa, właśnie przez tę koszulkę, bo ja dostaję naprawdę bardzo wiele razy wiadomości, skąd te koszulki są na ulicy. Czasami ludzie zaczepiają, pytają, o, gdzie można taką koszulkę nabyć, a skąd pomysł na to. To są dzisiaj naprawdę narzędzia do ewangelizacji. Jeśli chcecie być częścią tego projektu, to w opisie znajdziecie link i do sklepu Hope, i również do tych koszulek, z których, tak jak powiedziałem, całość pieniążków będzie przeznaczona właśnie na sklep w Watykanie. To jest numer jeden ogłoszenie. Numer dwa, również bardzo ciekawe: 27 kwietnia widzimy się. Kochani w Gdańsku, na Ergo Arenie, w dużej, ogromnej Hali, na takim całodniowym wydarzeniu On Mocą. Będzie tam czas uwielbienia, ja będę głosił tam słowo, będę prowadził również modlitwę o uzdrowienie. Wydarzenie halowe, więc biletowane. Ale jeśli chcielibyście być tam, jesteście z Pomorza, jesteście z tych okolic Trójmiasta, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Bierzcie znajomych i spędźmy wspólnie tę niedzielę właśnie na modlitwie, na oddawaniu Bogu chwały. Też bilety i te wszystkie zapisy są pod linkiem w opisie. A Chcę Wam powiedzieć, że Bóg naprawdę ostatnio czyni... Niesamowite rzeczy. Byłem ostatnio w Bielsku Białej na pięknym, też wielkim wieczorze. Uwielbienia. Było was naprawdę podobno rekordowo wiele. Tak mówił ksiądz Paweł, który organizował to wydarzenie. Zresztą policja zarządzała ruchem, żeby to wszystko się tam jakoś porządkowo dobrze odbyło. I dostaliśmy świadectwo z zeszłego roku, kiedy byłem tam ostatnim razem. Gdzie kobieta została uzdrowiona z guza na jejniku. Miałem wtedy słowo poznania, że pan przychodzi do kobiety, która ma guza na jejniku. Ten guz zniknął, jest to potwierdzone medycznie. Dostaliśmy ostatnio znowu świadectwo zniknięcia guza, również potwierdzone medycznie, też z jejnika. I najświeższa informacja chyba z dzisiaj czy z wczoraj. Mieliśmy modlitwę o uzdrowienie, pierwszą w tym roku, w styczniu w Warszawie, po której też kobieta została uzdrowiona z guza, zniknął guz z lewej piersi, to też jest potwierdzone medycznie i za to chciałbym, żebyśmy oddali chwałę Jezusowi, chwałę Bogu bo Ewangelia, która jest głoszona niesie ze sobą wielką moc i to się dzieje, słuchajcie, na naszych oczach więc módlcie się z nami, bądźcie z nami, bo Bóg naprawdę czyni niezwykłe rzeczy, Jego Słowo przychodzi, by nas podnosić, leczyć, uwalniać, by, by dawać nam trwały, solidny fundament w naszym duchowym życiu, bo nie chodzi o to, byśmy się na znakach i na tych uzdrowieniach zatrzymali, ale by te znaki doprowadziły nas do poznania Bożego Słowa. Więc wchodzimy razem w to Boże Słowo na dzień dzisiejszy, Ewangelia Mateusza, 16, rozdział od 21 do 28 wiersza. Otwórzcie Biblię razem z nami i przeczytajmy wspólnie. Odtąd zaczął Jezus wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty: Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: Zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi zawadą, bo nie myślisz na sposób boży, lecz na ludzki. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tu zrobię krótką pauzę, bo o tym mówiłem też w Bielsku Białej, że ten fragment, kiedy wyciągniemy trochę z kontekstu o tym, że mamy nieść jako chrześcijanie swój własny krzyż idąc za Jezusem, e, jeśli będzie wyjęty z kontekstu Bożej miłości, to z tym fragmentem sobie nie poradzimy, bo nie jesteśmy w stanie ani powiem więcej, nie jesteśmy zaproszeni do dźwigania swojego krzyża bez Chrystusa. Jesteśmy zaproszeni do tego, by nieść swój krzyż, by nieść te wszystkie ciężary, do których z uwagi na Chrystusa będziemy zaproszeni, z Chrystusem, z Jego łaską, z Jego miłością. I dlatego potrzebujemy jako chrześcijanie najpierw doświadczenia miłości Bożej, Jego mocy, Jego siły działającej w nas. Aby później, kiedy przechodzimy przez różne trudności, pokonywać te trudności i przeszkody, i wszystko, co dzieje się w naszym życiu, Jego mocą, a nie naszym własnym wysilaniem się. To jest naprawdę ważna rzecz, którą potrzebujemy słyszeć, przypominać sobie szczególnie w czasie Wielkiego Postu, bo w Wielkim Poście nie chodzi o siłowanie się samemu ze sobą i swoimi własnymi siłami, ale chodzi o to, by tak jak Święty Augustyn móc powiedzieć: Panie, daj mi swoją miłość, daj mi swoją łaskę, a potem żądaj czego chcesz. Augustyn wiedział, że potrzebujemy najpierw łaski Boga, żeby wypełnić wszystko, do czego jesteśmy wezwani i zaproszeni. Bez łaski Bożej. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić i będziemy jedynie umęczonymi katolikami i chrześcijanami, jeśli byśmy próbowali robić i wypełniać Boże zadania w naszym życiu bez Bożej łaski. To taka krótka pauza, ale chcę skupić się na zdaniu, które za chwilę razem przeczytamy. Bo kto chce zachować swoje życie, mówi Jezus, straci je. A kto, chce, a kto straci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. Jeszcze raz przeczytam: Bo kto chce zachować swoje życie, straci, a kto straci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. Cóż bowiem za korzyść podniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale swego Ojca razem z aniołami swoimi i wtedy odda każdemu według swego postępowania. Zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zeznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w Królestwie swoim. Jeszcze raz to zdanie, bo kto chce zachować swe życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. To jest ten paradoks Ewangelii. Ten świat nas uczy, chcesz mieć, to zachowuj. Jezus nas uczy, chcesz mieć, to dawaj. Chcesz zyskać, to strać. To jest paradoks Ewangelii i to jest zupełnie inna mentalność, zupełnie inny sposób myślenia, kiedy myślimy Ewangelią. Chciałbym, wiecie, przytoczyć Wam pewną historię, bo ta historia jest uważam, genialnym przykładem na to, jak, ten, jak tym fragmentem można żyć i jak ten fragment. Stał, stawał się fundamentem w życiu wielu świętych, którzy zmieniali ten świat. Kilka dni temu świętowaliśmy święto, czy obchodziliśmy święto świętego Patryka. Chcę Wam powiedzieć, święty Patryk to jest mój jeden z ulubionych świętych. Byłem w Irlandii, pamiętam kiedy byłem w Irlandii, chciałem wszystko wiedzieć o Patryku, chciałem wszystko się dowiedzieć, gdzie był, gdzie chodził, co robił. Patryk ma jakąś taką szczególną, szczególne miejsce w moim serduchu. Znam jego biografię, znam jego historię, z którą się za chwilę z wami podzielę, ale też imponujące jest to, jak wielu ludzi doprowadził do Chrystusa przez moc głoszonej Ewangelii. Ale chcę wam powiedzieć, jaka jest historia, jaki był początek życia Patryka. Patryk był człowiekiem, który został pewnego, pewnego dnia porwany, był w niewoli, był niewolnikiem i w tej niewoli został właśnie uwięziony. W Irlandii, udał się do Irlandii, czy został uwięziony właśnie tam. Tam nauczył się języka, tam nauczył się no właśnie tych, tego wszystkiego, czego się uczył, bo był pastuszkiem, tam pasterzował owcom, tym się zajmował. I w trakcie wiecie, tego porwania na pewno przechodził przez swoje różne trudne momenty, bo jest, był oddzielony od rodziny, od domu, od najbliższych, nie wiedział, czy kiedykolwiek ich zobaczy. I w cudowny sposób został uwolniony w dużym skrócie z tej niewoli i znalazł się z powrotem w domu rodzinnym. I wyobraźcie sobie ten moment, w którym jesteś z powrotem uwolniony z niewoli, jesteś uwolniony z tego miejsca, gdzie cię trzymano, gdzie harowałeś, pracowałeś dla kogoś bez w ogóle Twojej woli, bez Twojej chęci. No, byłeś po prostu uwięziony. Wracasz z niewoli i wyobraźcie sobie, Patryk ma w pewnym momencie sen i w tym śnie. Objawiają mu się ci ludzie, którzy, którzy byli właśnie w niewoli. Mówił, Patryk, wróć do nas, wróć do nas. Chrystus objawił mu się w tym śnie i powiedział do niego, chcę, żebyś tam wrócił, czy pójdziesz, czy wrócisz do niewoli, bo mam tam dla ciebie zadanie do wypełnienia. I Patryk mówi: pójdę. I wyobraźcie sobie ten moment, bo to jest tak naprawdę, wypisz, wymaluj. To jest jeden do jednego wypełnienie tego słowa. Kto chce zachować swoje życie, straci. Jak kto straci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. Pomyślcie sobie dzisiaj o tym, co mówiła jego rodzina. Może nawet tacy pobożni byli i mówili: Bóg cię obronił, Bóg cię uwolnił, a ty chcesz z powrotem wrócić w te sidła. Pewnie pukali się w czoło, mówili: Co ty robisz? Gdzie ty wracasz? Patryk wiedział, że Bóg go wzywa. Patryk wiedział, że Bóg go zaprasza. Więc co zrobił? Ruszył tam, tam jako kapłan, jako prezbiter. Jechał tam głosić Chrystusa, pojechał tam, żeby dzielić się dobrą nowiną. I co się dzieje? W momencie, kiedy idzie tam do tych wszystkich barbarzyńskich ludów, które mogą go zabić, on był dla nich innowiercą i szedł do ludzi, którzy naprawdę mordowali innych. Nie liczyli się z tym, że przyjeżdża jakiś nie wiadomo jaki misjonarz. Trzeba było go nabić na pal, jeśli mówił coś, coś innego, niezgodnego z nimi. A Patryk głosi Chrystusa, i moc Boża towarzyszy temu głoszeniu w tak, nie, głoszeniu w tak niezwykły sposób, że te barbarzyńskie krainy, ludy nawracają się. Jest, dochodzi do konfrontacji mocy, gdzie królestwo Boże jest głoszone z taką mocą, że wszyscy mówią: Chcemy Jezusa. I to jest nieprawdopodobne. I mam takie zapiski, które chcę wam przeczytać z IV wieku, bo to w IV wieku się działo. Zarówno ślepi, jak i chromi, głusi, jak i niemi, sparaliżowani, obłąkani i trędowaci. Epileptycy oraz cierpiący na inne rozmaite choroby zostali w imieniu Trójcy świętej przywróceni do pełnej sprawności i całkowitego zdrowia. To było codzienną praktyką w życiu świętego Patryka. 33 osoby zostały w jawny sposób wskrzeszone z martwych. W jego życiu działo się dużo więcej ponad to, co udało się spisać. I co Patryk mówi o sobie? Nasz Pan Jezus Chrystus dał mi przez pokorę moc czynienia cudów pośród barbarzyńskich ludów, cudów tak wielkich, które nie były nawet widziane wśród wielkich apostołów. W imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa wskrzesiłem z martwych ciała, które były zakopane w ziemi wiele lat. Ale proszę Was, niech nikt nie wierzy, że te wielkie dzieła zadziały się, ponieważ byłem równy wielkim apostołom, bądź dlatego, że jestem doskonały. Bo prawda jest taka, że jestem uniżonym sługą Pana, grzesznikiem, zasługującym tylko na pogardę. Nieprawdopodobne historie. Które czytamy właśnie w tych zapiskach, działy się w życiu św. Patryka, kiedy głosił Ewangelię. I wiecie, wielu ludzi widzi tę historię. Mało kto widzi ofiarę, którą Patryk złożył z samego siebie, ze swojego życia. Patryk dostał w darze nowe życie, które całkowicie złożył. Złożył z powrotem u stóp Chrystusa i mówi: Panie, dałeś mi wolność. Ja tą wolność dzisiaj krzyżuję. I idę za Tobą z powrotem, nawet jeśli trzeba będzie iść na mękę. To było naprawdę um, heroiczne co zrobił Patryk dzięki łasce Bożej. A najbardziej ujmuje mnie to, co Patryk mówi na końcu. W ogóle, kiedy byłem w Irlandii, tego się dowiedziałem, że Patryk wszędzie gdzie się podpisywał, właśnie podpisywał się tak: Patryk, bez tytułów. Patryk, najmniejszy z wszystkich najmniejszych, najmniej uczony ze wszystkich najmniej uczonych. To był podpis Papryka. To był Patryka, nie Papryka. to było jego CV. To było coś, czym się podpisywał, to było coś, co mówi święty Paweł: Będę się chlubił z moich słabości, będę się chlubił, że jestem najmniejszy, byle tylko Chrystus był objawiony. I Panie chce się dzisiaj o to modlić za siebie i chce się o to modlić za wszystkich, którzy oglądają ten kwadransik, byśmy nigdy nie postawili w naszym życiu rzeczy, które mamy posiadłości, które mamy, materialnych spraw, które mamy, na drodze, która będzie przeszkadzała Tobie, by przejść i by objawić swoją chwałę. Panie spraw, byśmy wiedzieli, że wszystko, co mamy, jest darem, który nam dałeś do zarządzania, a nie jest naszą własnością. Panie spraw, by, kiedy zarządzasz, by wszystko Ci oddać, byśmy umieli oddać Ci wszystko, co dostaliśmy, i by nigdy rzeczy tego świata nie były dla nas większą radością i rozkoszą niż wypełnianie Twojej woli. Panie, tak jak święty Ignacy modlił się, zabierz, Panie, i przyjmij całą wolność moją, całą, całą moją wolność, mój rozum, moją wolę, weź wszystko, co mam i posiadam. Panie, razem ze świętym Patrykiem tak się modlimy, Uczyni nas takimi ludźmi i użyj nas, Panie, dla swojej chwały, abyśmy byli tymi, którzy nic nie mają swojego, ale wszystko, wszystko mają w Tobie. Oto się modlimy w imieniu Jezusa. Amen. Niech tak się stanie, kochani. Bądźcie błogosławieni. Zapraszam Was do opisu tego filmiku. Wesprzyjcie Piotrka, wesprzyjmy go razem i niech Boże plany, Boże zamysły, Boże zamiary dzieją się również dzięki naszemu wsparciu. Wesprzyjmy ten projekt, a Ewangelia będzie się niosła również za granicą. Z Bogiem trzymajcie się i do szybkiego zobaczenia.